Siemaneczko, moi drodzy, jako że teraz jest taki okres jeszcze wielkanocny, bo kwiecień, no to twórcy dodają, moi drodzy, do gier UGC Hunt i właśnie tak owy pojawił się w gierce Tower Heroes i właśnie dzisiaj pokażę wam, jak zdobyć sobie tutaj to jajko, jajko Figura. Także co musimy sobie zrobić, aby zdobyć sobie to jajko? Najpierw musimy stworzyć sobie serwer, także ja tutaj sobie to oczywiście w tym momencie zrobię. No i ja tutaj wybieram, moi drodzy, casual moda i teraz jeszcze musimy wybrać sobie odpowiednią mapkę. Nie jestem pewien, czy to działa na innych, moi drodzy, trybach, więc lepiej wybierzcie ten sam co ja. Szukamy sobie biblioteki i w tym momencie jesteśmy gotowi, aby przejść do kolejnego kroku. I kolejnym krokiem będzie znalezienie książek na mapie. Jeżeli ktoś z was gra w Doors, to pewnie domyśla się, o co dokładnie będzie z tym chodzić. No chodzi z tym o to, że jak znajdziemy sobie książki na mapie, które pojawiają się wraz z kolejnymi wave'ami, to będziemy mogli, tak jak to w przypadku Doorsów, pisać specjalny kod, aby uciec przed figurem. No i teraz jak już jesteśmy na tej mapce, to musimy sobie ją przejść, bo jeżeli jej nie przejdziemy i tych wszystkich 25 wave'ów nie pokonamy, to nawet jak będziemy mieli prawidłowy kod, to po prostu nam to nie zadziała. I tutaj mamy, jak widzicie, biurko i to właśnie tutaj mamy kod, który nas interesuje, więc ja muszę znaleźć na pewno symbol gwiazdki, kółka, kopniętego kwadrata, kwadracika i xa i potem właśnie te liczby w odpowiedniej kolejności wpisać. Jak widzicie, ja teraz tutaj mam taką książkę i to właśnie książki tego typu musicie sobie szukać i zbierać, aby właśnie takie, moi drodzy, symbole otrzymywać. Z każdym wave'em coraz więcej ich się po prostu będzie tutaj respić. No i jak widzicie, ja w tym momencie mam teraz kompletny kodzik i moja pierwsza liczba w kodzie to jest 8, potem, moi drodzy, 9, potem następnie jest to czwóreczka, kolejna liczba to 0 i ostatnia, piąta liczba to jest 1. No i teraz tak naprawdę muszę po prostu wygrać sobie na tej mapce i wszystkie 25 wave'ów ukończyć.
No i w tym momencie, jak otrzymacie ten oto ekran, to możemy wrócić sobie do lobby i teraz możemy wpisać sobie nasz kodzik. No i teraz, jak już jesteśmy w lobby, to jedyne, co nam teraz zostało, to kliknąć sobie tutaj tą ikonkę Robloxa i wpisać sobie nasz kod. Mój to 89401, klikam Redeem. No i jak widzicie, mamy to Figure Egg, mamy odznakę, mamy jajko zdobyte i teraz jeszcze, moi drodzy, klikamy sobie tutaj na quesciki i tutaj w questach możemy, jak widzicie, sobie odebrać. Odbieramy sobie je, no i w tym momencie mamy itemek UGC na naszym koncie. Jeszcze naprawdę sporo kopii tego itemka zostało, także jak się pośpieszycie, to taką, moi drodzy, właśnie sztukę takiego itemka sobie wyrwiecie. I mamy coś takiego, tak to wygląda. Szkoda, że to nie jest, moi drodzy, itemek na głowę, ale i tak wygląda bardzo, bardzo fajnie. Także jeżeli oczywiście ten poradniczek wam się spodobał i wam pomógł, to możecie oczywiście zostawić łapeczkę w górę i subskrypcję. Będzie mi naprawdę bardzo, bardzo miło, jak to zrobicie. Także w tym filmie to już jest wszystko. Trzymajcie się, no i cześć!